Ty, umiłowany Gajusie, postępujesz w duchu wiary, gdy pomagasz braciom, a zwłaszcza przybywającym skądinąd. Oni to zaświadczyli o Twej miłości wobec Kościoła. Dobrze uczynisz, zaopatrując ich na drogę zgodnie z wolą Boga. Przecież wyruszyli w drogę dla imienia Jego, nie przyjmując niczego od pogan. Powinniśmy zatem gościć takich ludzi, aby wspólnie z nimi pracować dla prawdy. Fragment trzeciego listu świętego Jana Apostoła. Bardzo krótki list, jeden rozdział. I w tym liście widzimy takie podziękowanie temu Gajusowi, który przyjął chrześcijan, tych, którzy szli na misję, szli głosić Słowo Boże. On im pomógł, on ich przyjął, zaopatrzył ich na drogę zgodnie z wolą Boga, jak mówi Jan. Jan pisze, żeby mu podziękować. Choć dalej, jeśli dalej czytamy ten list, widzimy, że Jan mówi o drugim człowieku, który tak nie postąpił, który nie przyjął, nie ugościł, nawet zabraniał gościć takich ludzi. I on powiedział, że to nie jest dobre. Czyli Jan zauważa dobro i zło, ale dziś Kościół daje nam ten fragment, który mówi o tym, co dobre. Spróbujmy dziś przypomnieć sobie takich ludzi, którzy nas przyjęli, którzy okazali nam życzliwość, hojność. Na przykład ja teraz, myśmy z księżmi skończyli rekolekcje kapłańskie. Byliśmy w takim miejscu, gdzie doświadczaliśmy bardzo dużo życzliwości od ludzi, którzy tam mieszkają, którzy zajmują się tym domem. Bardzo dużo dobroci, życzliwości doświadczyliśmy. I od razu przypomniał mi się ten list i kiedy czytałem ten list, to właśnie ci ludzie. I dzięki nim kapłani mogą odbywać rekolekcje, potem mogą jeszcze lepiej głosić Słowo Boże. I takich ludzi jest bardzo dużo, bardzo dużo życzliwości spotykamy, pewnie każdy z nas. I tak często mówimy o tym, co złe, o tym, że ktoś coś złego zrobił. Spróbujmy dziś pomyśleć o tych, którzy nas tak hojnie obdarzają życzliwością, gościnnością, dobrocią. Przypomnijmy sobie o nich, pomyślmy dziś o nich, podziękujmy Panu Bogu za nich i za ich dobroć. Dzisiejsza Ewangelia. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie?
Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. Modlić się i nie ustawać. A nawet w rosyjskim tłumaczeniu jest bardzo ciekawe nie unywać. A unywać to tak siedzieć, narzekać, wszystko źle. Ciekawe, nie wiem dlaczego nie sprawdzałem dokładnie tłumaczenia tego słowa, ale ciekawe jest to tłumaczenie nie unywać, czyli nie, my siedzimy, narzekamy, często to jesteśmy smutni, bo się nie modlimy. Jak będziemy się cały czas modlić i nie ustawać, to nie będziemy też unywać, nie będziemy też narzekać, biadolić, marudzić, być smutni, bo często my jesteśmy smutni i narzekamy dlatego, że brakuje nam modlitwy, brakuje nam doświadczenia Bożej miłości, tego, że Pan Bóg się o nas troszczy. I dalej widzimy przykład wdowy, która przyszła do sędziego, żeby prosić go, żeby on ją obronił. I ten przykład tej wytrwałości w modlitwie, wytrwałości w tej prośbie, który, można powiedzieć, ta wytrwałość złamała tego sędziego, to jest przykład modlitwy. Czyli my powinniśmy się zawsze modlić i nie ustawać, tak jak ta wdowa. Jak to się modlić zawsze? Czemu nie możemy się od razu pomodlić? Tu nie chodzi tylko o to, żebyśmy w jednej sprawie cały czas prosili, ale spróbujmy może zrobić sobie takie ćwiczenie, że cały czas myślimy o tym dzisiaj, czego nam brakuje, jaką pustkę, jaki brak czujemy, odczuwamy. A to coś mnie boli, a to jest mi ciężko, a to jestem zmęczony, a to nie brakuje mi czasu, a to jakaś nieprzyjemność od ludzi. Coś, co jest nie tak, jakiś brak. I spróbujmy w każdej z tych doświadczenia tego braku, pustki, bólu, czegoś, co nie jest tak, jak powinno być, poprosić Pana Boga. Panie Boże, boli mnie, proszę Cię o zdrowie. Tutaj nie mam czasu, proszę Cię, pomóż mi jakoś to zrobić, żeby tego czasu wystarczyło. Tutaj zrobił mi przykrość, Panie Boże, proszę Cię, żebym się nie gniewał na tego człowieka i żeby on mnie nie obrażał. Także za niego się modlę. Cały czas o coś prosić, co czujemy, że nam teraz to doskwiera. Że teraz mamy jakiś problem, że Pan Bóg obronił nas przed tym. Żebyśmy cały czas prosili. Prosili w tych sprawach, które w tym momencie nas dotyczą. I zobaczymy, jak każda sprawa odnosi też do Pana Boga. Jak w każdej sprawie Pan Bóg nam też pomaga. I to nie tylko jakieś wielkie sprawy, ale to wszystko to, co nas jakoś boli, co nam doskwiera, czego nam brakuje. Spróbujmy dzisiaj tak prosić Pana Boga. I to jest właśnie ta nieustająca modlitwa. To jest takie doświadczenie tego, że Pan Bóg jest nam potrzebny w każdej potrzebie. I nawet jeżeli Pan Bóg nam od razu nie odpowie i my też sami coś powinniśmy zrobić, żeby odpowiedzieć na tą potrzebę, to najpierw zwracamy się do Pana Boga, a później zaczynamy coś robić, a później zaczynamy myśleć, jak to rozwiązać. A najpierw prośba do Pana Boga, oddajemy to Panu Bogu i sami próbujemy coś zrobić, ale już poprosiliśmy Pana Boga o pomoc. Ciekawe jest, że Pan Jezus stawia za przykład, tak jakby porównując Pana Boga do tego sędziego. Czemu przyszła do sędziego? Bo sędzia mógł jej w tym pomóc.
Ona czuła, że On ma na tyle siły i władzy, że może jej pomóc. Czyli Pan Bóg jest tym, kto może nam pomóc. On ma na tyle siły i władzy, że może nam pomóc w każdej potrzebie. Ale z drugiej strony ten sędzia jest jakby w kontraście. Przeciwieństwem jest Pana Boga, bo on jest z ludźmi się nie liczy, Boga się nie boi, czyli cwaniak taki, nie jest dobrym człowiekiem. A Pan Bóg jest dobry. Czyli jeśli ten niedobry człowiek pomaga, to co mówić o Panu Bogu? Czyli na przykład spróbujmy sobie znów przypomnieć, kiedy ostatnio kogoś o coś poprosiliśmy i on nam pomógł. Zaczynając od najprostszych rzeczy, banalnych, w domu o coś poprosiliśmy, on nam pomógł. Gdzieś w urzędzie poprosiliśmy, on nam pomógł. W pracy poprosiliśmy, on nam pomógł. I my pomogliśmy komuś, ktoś nas poprosił i myśmy pomogli. I teraz sobie pomyślmy, ci ludzie, którzy nam pomogli, oni nie są święci, oni nie są doskonali. Może my często nawet myślimy o nich źle, a tu nam pomogli. My też nie jesteśmy święci, nie jesteśmy doskonali, a jednak pomagamy innym. Znaczy, jeśli ten nieświęty, niedoskonały człowiek pomaga, to co mówić o Panu Bogu? Pan Bóg o wiele więcej nam pomaga. Tylko my nie wierzymy w to. My nie ufamy Panu Bogu, my nie oddajemy Mu naszych problemów. I dlatego nam się wydaje, że Pan Bóg nam nie pomaga. I czytamy coś takiego, czy będzie zwlekał w ich sprawie? W rosyjskim tłumaczeniu znów tu jest, że nawet jeśli by zwlekał w tej sprawie, czyli że czasem Pan Bóg zwleka, ale zawsze pomoże. Czasem nie pomoże nam wtedy, kiedy nam się chce, nie pomoże nam tak, jak nam się chce, ale zawsze pomoże. Każdą modlitwę Pan Bóg wysłuchuje, tylko nam często brakuje wiary. Dlatego Jezus pyta, czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? To jest problem, że my nie wierzymy, że my wierzymy sobie, że my sobie poradzimy, wierzymy w siłę innych ludzi, w siłę nauki, techniki, a zbyt mało wierzymy Panu Bogu, zbyt mało oddajemy w ręce Pana Boga nasze problemy. O co byśmy chcieli dziś Pana Boga poprosić? Jaka jest główna nasza prośba? Poprośmy Go szczerze, od serca, z głęboką wiarą, że Pan Bóg słyszy tę modlitwę i odpowie nam na tę modlitwę. Jak? Zobaczymy. Ale uwierzmy, zaufajmy, że Pan Bóg słyszy tę naszą modlitwę i odpowie na naszą modlitwę. Na taką wiarę, na taki rozwój wiary niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam was bardzo serdecznie dziś z kościoła w mieście Samara. Pierwszy raz jestem w tym mieście, pierwszy raz jestem w tym kościele, kościół, który ma 120 lat. Piękny kościół. Pewnie jak będziecie to oglądać, ja już będę w innym miejscu, trochę teraz podróżuję, teraz jadę na inne rekolekcje, które będę prowadził. Też proszę was o modlitwę za te rekolekcje, za tę sprawę i popatrzcie trochę na ten kościół w Samarze. Jeśli ktoś tu będzie w tym mieście, bardzo zachęcam, żeby zobaczyć ten kościół, zwiedzić, odwiedzić, pomodlić się tutaj. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.